Najmilsi, zgromadziliśmy się w tym kościele wokół Katarzyny i Marcina, którzy dzisiaj chcą zawrzeć sakramentalny związek małżeński. Katarzyno i Marcinie, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. Więc teraz w imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Katarzyno i Marcinie, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli aż do końca życia?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Prośmy więc teraz wszyscy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie teraz prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Marcin, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę
Ja, Marcin, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Marcinie, za męża
Ja, Katarzyna, Biorę Ciebie, Marcinie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość oraz że Cię nie opuszczę. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie nawzajem założyć jako znak waszej miłości i wierności. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Katarzyno, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Katarzyno, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Marcinie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Marcinie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.